Witam, tutaj znowu ja, Gregy Tech. Mamy taką kartę z Allegro znowu, taki super rodzynek. Miałem wcześniej tą kartę, sprzedałem ją, ona super się chłodzi. Dałem aktualnie teraz za nią 500 zł. 500 zł za używanego RX 480 Strix. Będzie chodzić pod Ryzenem 3600, 8 giga, będziemy ją testować. No i tak, po pierwsze, zobaczcie, było napisane, było w opisie, że karta graficzna jest testowana w Furemarku, że się nie grzeje i w ogóle takie tam cuda nie widzę, Aladyny. A tutaj widzimy pięknie, jak radiator tak fajnie sobie odchodzi razem z termopadem. To całość się w ogóle nie trzyma, jest karta nieskręcona, a po teście w OCCT od razu wyskoczyło mi fajne 90 stopni. Także za chwilę wymienimy pastę termoprzewodzącą. Zobaczymy, jak tam termopady, ewentualnie wymienimy termopady. No i zobaczymy, czy to będzie normalnie hulać, chyba że karta ogólnie rdzeń jest przegrzany. Zobaczymy, oby nic takiego nie miało miejsca. Może podam pod spodem, no albo nie, nagram oddzielny filmik, jak to działa, potem jakie są temperatury. Także trzymajcie się. No na Allegro trzeba naprawdę, widzę, uważać, bo wcześniej zamawiałem, jakoś było ok, ale rynek poszedł z grami od koronawirusa o 19% w górę, także widzę, że dla handlarzy też to jest na rękę. Także trzymajcie się, na razie, pozdro. Siemanko, tu znowu ja, drugi part super ekstra filmików w postaci jak zajechać kartę, kupując ją z Allegro. To tak, tutaj mamy według opisu, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, super sprawdzana karta, obciążana i w ogóle pasta też na pewno wymieniona. No i tutaj tak wygląda ta pasta. Sławek może przynieść imadło. Papier ścierny tutaj przejedziemy i szlifierko jeszcze, nie? Nie no, tak bez jaj. Tragedia. Dobra, nie, to sobie przedmuchamy oddzielnie. No co, no, pasta jest tragiczna. Termopady może będą, aczkolwiek planuję je wymienić. Zobaczymy jeszcze tutaj. Tutaj zobaczymy, jak pod tym termopady. No widzę, tutaj jest fajny taki, o, jaki słodziutki kurzyk. Ach. Nie no, normalnie orgazm. Masakra, masakra jest, masakra.
Także trzeba uważać. Znowu spokojnie mogę podać nazwę sklepu na priwa, także nie ma problemu. Lepiej się przestrzegać przed takim czymś, także widzicie, co tu się dzieje. No, będą testy potem, jak wymienię pastę. Myślę, że wkleję to w ten sam film, także za chwilę pewnie to obejrzycie.